Siemanko, dzisiaj temat trochę z innej beczki, którego na moim kanale jeszcze nie było, ale zajmuję się tym tak naprawdę na co dzień, także stwierdziłem, że coś tam sobie nagram na ten temat. I jest to temat remontu silnika do WS-ek. Tutaj głównie oprę się o temat 125, ale tak naprawdę no 175 również się to dotyczy, może trochę w mniejszym stopniu, bo tych silników było trochę mniej, jednak te trójki były popularniejsze. No ale chodzi tu głównie o temat remontów silników i czemu to tak naprawdę tyle kosztuje. No i tutaj jakiś czas temu klient przywiózł mi silnik do 125. Z tego co tak patrzyłem, to końcowe roczniki produkcji. No i co? No ja jakiś przedwczoraj rozebrałem ten silnik, no i chyba silnika w tak kiepskim stanie to jeszcze nie miałem. No ale zaczynając, to zaczniemy sobie może od cylindra. Tutaj mam to wszystko. To jest generalnie tłok z tego silnika. Tutaj widać po górze tłoka, że coś ewidentnie tutaj się podziało, czy rozsypało się jakieś łożysko. No tu już nie zwracając uwagi na to, że tutaj już jest całkiem przytarte. No ale u góry już widać, że coś niepokojącego się tutaj działo. Tłok, z tego co patrzyłem, to jest to chyba jakiś Chińczyk. Nie przyglądałem się temu dokładnie, ale prawdopodobnie tak, także ktoś już tutaj był. Ale temat tłoka jest to dosyć tam nieważny temat. Bardziej chodzi tutaj o cylinder. W cylindrze no, na pierwszy rzut oka mamy urąbane od góry po prostu całe jedno żebro. I również tak samo mamy zrobione to na dole. Też tutaj uwalone. No u góry często te żebra się łamią, jak komuś nie chce odejść głowica i bierze sobie po prostu śrubokrętem, podważa i często się tak zdarza. No kwestia tam w środku to wiadomo, można zrobić jakiś tam pierwszy, drugi, trzeci i bodajże czwarty, chyba nawet piąty jest WST szlif. Już nie pamiętam dokładnie i ten cylinder jeszcze jako tako będzie sobie działał. Mówię, kwestia żeber, wiadomo, chłodzenie będzie troszeczkę gorsze, no ale jakiegoś tam znaczącego wpływu powiedzmy na taką jazdę gdzieś tam niedzielną to nie będzie miało. No i tu co dalej? Dalej jest kwestia głowicy. Głowica wygląda Głowica wygląda w taki sposób, czyli no, na głowicy też są ślady po prostu, że coś tam sobie uderzało właśnie podczas pracy tego silnika jeszcze przez chwilę, pewnie zanim po prostu on zgasł i już nie odpalił. No ale jakby kwestia góry silnika, jest to wszystko jakiś tam w miarę tanim kosztem do uratowania i będzie to jeździć. No i tu się zaczyna temat troszeczkę gorszy, no bo wał wygląda tutaj w taki sposób. Pierwsze co się rzuca w oczy, no to brak w ogóle tych blach. Kolejna kwestia, no korba, luz ma generalnie taki, prawdopodobnie tu jest rozsypane to łożysko, no ale mówię, to jest kwestia regeneracji, nie? To wszystko jest do zrobienia, jakby blachy da się założyć, korbę da się wymienić i ten wał dalej będzie jakiś tam użytkowy. No ale kolejna kwestia, która tutaj jest, no to tutaj jak widać ktoś sobie zeszlifował po prostu część tego wału. Nie wiem jaki to miało zamysł, bo jest to zrobione z dwóch stron. No i to już jest temat trochę gorszy, bo na ten wał prawdopodobnie blach już <laughs> założyć będzie ciężko te blachy. Zresztą widać, że to jest szlifowane, bo tutaj nie jest to symetrycznie. Kolejna kwestia, no ktoś tutaj sobie uszkodził, chyba wbijając po prostu ten wał jakimś tam młotkiem czy siekierą, uszkodził sobie gwint, więc później nie chciała mu się nakręcić nakrętka, to sobie przyszlifował szlifierką, żeby po prostu było łatwiej. Także tak to wygląda. No kolejna kwestia jest to kwestia, tutaj to jest łożysko. To jest łożysko, czy to jest łożysko ze skrzyni? Zaraz sobie tutaj, no tak nam wchodzi tutaj łożysko na wału, nie? Także mówię, o i normalnie jestem sobie ręką w stanie to ściągnąć. I to też jest temat, który da się w pewien sposób zregenerować, bo widziałem, że tutaj po prostu takie delikatnie napawane są takie kropeczki i to łożysko siedzi później ciaśniej. Zresztą nie jest to jakoś strasznie bardzo ważne. Ważniejsze jest to, jeśli chodzi o ten wał, ważniejsze jest to, żeby tu nic nie było szlifowane po prostu. No ale także mówię, wał jest generalnie śmietnik. Jeśli chodzi o wały, no to jedyny w miarę dobry zamiennik to jest Duels, który w tej chwili kosztuje bodajże 600-700 zł. Także tu jest pierwszy temat, jeśli chodzi o naprawę tego silnika.
Także wał sobie odkładam. Kwestię głowicy, no to ją tutaj można, wiadomo, delikatnie splanować, to jest koszt tam, nie wiem, 50 zł max. Raczej delikatnie podpolerować tutaj tą komorę spalania i raczej nie wymaga to jakichś tam większych ingerencji. Jeśli chodzi o cylinder, no to tych żeberek nie mamy, więc raczej też jest to jakieś ciężkie do uratowania. Jeśli chodzi o żeberka, no szlif to jest koszt 150 zł, do tego dochodzi jakiś tam w miarę dobry tłok. Jedyny chyba dobry tłok aktualnie na rynku to jest Alien do WS-ek, to jest koszt rzędu 200 zł. Także to już są koszty, jeśli chodzi o sam wał i cylinder i głowicę. No ale to tak naprawdę w każdym remoncie trzeba robić, także to jest temat taki dosyć mało ważny. Jeśli chodzi o całokształt, wiadomo, wał jakby był w miarę dobrze, jakby te remonty były robione, to ten wał by był do uratowania, no ale wiadomo, wał można kupić, jest to część wymienna. No ale tutaj zaczynają się gorsze schodki, jeśli chodzi o kartery. Ja sobie je rozłożę, bo tutaj mam zajętą rękę, sekundka. Dobra, połówki mamy rozebrane. Co się rzuca na pierwszy rzut oka, to generalnie to, że wszystko jest w czerwonym silikonie, to często świadczy o jakości remontu. Z tego, co zauważyłem. No ale tak jak się przypatrzymy, to wszystkie te płaszczyzny są jakieś kurde zniszczone, nie wiem czym to było, jakimś nożem grubym skubane. No ale to też jest kwestia, którą da się tam uratować. Parę setek trzeba zebrać i wiadomo, ta skrzynia nam się zacieśni, ale generalnie w WSC często jakby ten luz na skrzyni jest na tyle duży, że da się to jakoś tam splanować i ten silnik będzie sobie działał, nie? Kwestia kolejna, no to mamy gniazda łożysk. No i kwestia wygląda tak, że ja sobie ręką wsadzam łożysko i palcem sobie wyciągam, nie? Wiadomo, że to łożysko jest używane jakiś czas, no ale generalnie no nowe łożysko wejdzie dokładnie tak samo, nie? Tak samo jest kolejne łożysko, czyli tutaj. Nie. Znajdę sobie tylko odpowiednie. To też nie jest to. A, tu mamy zwałka, nie? Oj. Ciężko mi jest po prostu jedną ręką to sobie zrobić, no ale z tą bieżnią łożyska mamy dokładnie to samo. Tutaj w drugiej strony mamy dokładnie to samo, czyli też, no i tutaj może troszeczkę ciaśniej, ale no też wchodzi nam to wszystko sobie palcem. O. O tyle jest dobrze, że nikt tutaj nie uderzał jakimś punktakiem, nie próbował tych gniazd sobie zacieśniać.
No i ogólnie z tej strony to by było na tyle. Już mówię, nie patrząc tam na jakieś gwinty, bo to wszystko jest do uratowania, jeśli chodzi o tą połówkę. No ale z drugiej połówki ktoś robił sobie, że tak to nazwę, pseudodystansowanie skrzyni. No i wygląda to mniej więcej tak, że tulejka wchodzi sobie luźno. Tu gniazdo widać, że jest bardzo dużo rozwiercone. Także ciężki temat nawet teraz do uratowania, bo tego mięsa jest, tego karteru jest po prostu coraz mniej. Ale jakoś tam znalazłem warsztat, który jest w stanie to uratować, także jest to do uratowania, no ale tak to wygląda. No i kolejna kwestia, wchodzi nam tutaj wałek pośredni, który ma, tak to wygląda, taki luz, nie? Także nie wiem, jak ktoś to dotoczył, z jakim pasowaniem, no ale <laughs> pasowanie jest na pewno za luźne. Jeśli chodzi o drugą połówkę, no to jest już troszeczkę lepiej, ta tulejka jest prawdopodobnie oryginalna. Chyba nawet na 100% bym powiedział, że jest oryginalna. No ale tak czy siak, no to trzeba nawiercić od nowa, zdystansować, wyosiować, żeby ta skrzynia jakkolwiek sobie działała. No także tak to wygląda. No i kwestia tutaj bardzo ciekawa, którą w tym silniku zauważyłem, no to jak ktoś tutaj sobie robił to pseudodystansowanie, no to jak przewiercił otwór na wylot, no to tutaj ta tulejka, wiadomo, ona jest odwrotnie, no ale otwór dalej był, nie? Tędy się lał olej, więc ktoś sobie tutaj wymyślił patent. Tutaj sobie znajdę, o, tyle silikonu było zaklejone, o, w taki sposób. No i co? I olej się nie lał, nie? <laughs> Mówię, pierwszy raz widziałem coś takiego. No ale tak to wygląda. Co mamy dalej? Kwestie połówek w zasadzie. No one są do uratowania. Wiadomo, te łożyska, jak te gniazda łożysk nie są jakoś tam bardzo wyrobione, to jest to do wklejenia po prostu na jakiś klej i specjalny i będzie to działać. No niestety trzeba to tak zrobić, bo jeśli chce się to uratować, żeby te kartery po prostu nie szły na śmietnik. No ale sama taka naprawa tych karterów myślę, że będzie kosztować 5 stówek, żeby to wszystko ładnie ogarnąć. Już nie mówię tutaj o jakimś napawaniu tego, no bo tych części nie ma, jakby, które się odłamały. Także to wszystko jakoś tam zostanie. Dobrze by było to ładnie tutaj wyszlifować, żeby to wizualnie jakoś wyglądało. Tu też ktoś coś uszczerbał, no nie wiem, mówię, naprawdę ciężko mi powiedzieć, jak ktoś się odnosił z tym silnikiem, ale rzeźba to tu jest naprawdę straszna. No i przechodzimy do tematu skrzyni biegów, nie?
Kwestia tutaj wałka głównego, on jest w miarę ok, nie? Wałki same w sobie, zarówno ten, jak i pośredni, one prawdopodobnie zostaną, jeśli ten silnik będzie dalej naprawiany. No tutaj poszczególne tryby, ten był ok. No tutaj kolejna kwestia, widać, że ktoś sobie szlifierką coś tam szlifował, regenerował, po prostu pewnie były te kły trochę zaokrąglone, więc sobie je zaostrzył, nie? Nie jest to zrobione symetrycznie, jest to po prostu na oko wyszlifowane szlifierką, także ten tryb już jest do wymiany. Tu jakieś łożysko, ten tryb współpracujący z trybem zdawczym, on też jest tutaj wywalony, nie wiem, czy to będzie widać, widać chyba, on też jest do wymiany. Tutaj w ogóle nie wiem, co się podziało, czy jakaś woda się dostała, no to jest zgnitenia. Także ten tryb to jest kolejny tryb, który jest tutaj do wymiany. No i teraz kwestia wałka zdawczego, z którym jest ogólnie problem, jeśli chodzi o WS-ki trójki, bo nawet jak się kupi zamiennik jakiegoś tam Duelsa, to te kły są tutaj zacięte są pod kątem 90 stopni. Trzeba to poprawiać, żeby po prostu trzeci bieg nie wyskakiwał. Trzeci bieg dokładnie. Także tak to wygląda. No i tutaj tak samo łożysko wchodzi luźno. Ono w tym karterze też tutaj od tej strony chyba będzie troszeczkę ciaśniej, musiałbym rozłożyć i włożyć od tamtej. Chciałem zademonstrować, ale z tej strony widzę, że bieżnia jest dosyć ciasna, ale to też generalnie chodziło góra dół, łożysko <laughs> chodziło w bieżni, a wałek chodził w łożysku, także tu luz był naprawdę spory. Także ten wałek generalnie nie ma tragedii, bym powiedział, ale co, ktoś sobie tutaj uwalił gwint, także stwierdził, że sobie szlifierką naciął po prostu tutaj ten wałek i założył pierścień Segera, także jak w niektórych KTM-ach było to zrobione. No także taki wałek również jest tutaj do wymiany. No i z takiej skrzyni tak naprawdę to jest dobre, czyli dwa wałki, jeden tryb, a to wszystko mamy jedno koło zębate, a tu wszystko mamy do wymiany, nie? Czyli naprawa takiej skrzyni, nie licząc tego osiowania, bo to osiowanie wliczyłem sobie tutaj w połówki, no to same tryby z jakąś tam poprawą tego nowego wałka zdawczego, no to będzie koszt rzędu, myślę, 250-300 zł, nie? Jeśli chodzi o samą tutaj skrzynię biegów. No i tu się zamykamy, jeśli chodzi o skrzynię biegów.
Przechodzimy sobie do sprzęgła. Jeśli chodzi o sprzęgło, no to wiadomo, te kapturki, jakieś tam sprężyny, to wszystko jest temat z reguły, który mierzę i jeśli trzeba, wymieniam. No ale to nie jest jakiś duży koszt, więc tego nawet na tym się nie skupiam, nie? Ale tutaj przechodzimy sobie do kosza sprzęgłowego, który wygląda w taki sposób, nie? Tutaj generalnie gdzieś się woda dostała, ten łańcuszek, on w niektórych, o, w tym miejscu na przykład stoi dęba, po prostu nie działa, także ten silnik nawet się nie kręcił. No i tutaj mamy zębatkę, o ile ta jest w miarę ok, no to jeśli sobie popatrzymy, tutaj sobie ściągnę, już nie zwracając uwagi na to, że cały ten kosz jest jakoś tam zardzewiały, o, tak to wygląda. No to jak na tą zębatkę, jak się przyjrzymy, to generalnie ona też już jest troszeczkę wyjechana. No ale to jest jakoś tam do złożenia, no bardziej ta rdza, jakoś to idzie, jakoś to podczyszczę i temat będzie do założenia. Jeśli ten kosz jest w miarę prosty, powinno być ok, łańcuszek się kupuje nowy tak naprawdę przy każdym remoncie. Także tak wygląda temat sprzęgła. Już nie zwracając uwagi na to, że to sprzęgło się po prostu rozpadło, bo tam jest pod spodem sprężynka, takie zabezpieczenie. Ale no mówię, jest to do uratowania. Te podkładki wszystkie, o, one są tutaj krzywe. Widać, że to wszystko o siebie tarło. Nie wiem, czy ktoś jeździł bez oleju, czy co tutaj się działo. No ale te podkładki też wypadałoby wymienić. Także koszt naprawy takiego sprzęgła to też pewnie będzie ze 100-150 zł, jak nie do 200, licząc jeszcze jakieś tam tarcze. Bo temat tarczy, kurczę, gdzie ja to wsadziłem te tarcze? O, tu mamy temat tarczy, które wyglądają mniej więcej w taki sposób, nie? <laughs> Także tak to wygląda. A i tutaj od razu jak mi się rzuciło w oczy, tak wyglądał od środka ten silnik, także nie wiem, czy to jest po prostu dobrana jakaś pokrywa z innego silnika gdzieś, co leżała w szopie, czy co tu się działo, ale no mniej więcej tak to wygląda, była ona wklejona na taką warstwę silikonu. Tu jest w ogóle ten zmieniacz biegów, ale do tego przejdę za chwilę. Ale no tutaj jak widać to wszystko jest wyłamane, także olej z tego musiał się lać po prostu ciurkiem. Także ta pokrywa, no tak naprawdę wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie to jakoś uratować, bo ktoś tutaj jeszcze roztoczył, wcisnął jakąś stalową tuleję, także to Będzie ciężko to uratować, a jeśli będzie to jakoś do uratowania, to pewnie jeśli ten stop będzie spawalny, to pewnie będzie to przerośnie to koszt po prostu kupna takiej pokrywy. Także tutaj pewnie dolicza się nam jakieś 200 zł na nową pokrywę. Już nie zwracając uwagi na to, że tutaj widać, że sprzęgło się musiało rozsypać, pierścień musiał puścić, jeśli chodzi o ten, i musiało tu sprzęgło się rozsypać, bo są otarcia i to chyba ktoś jeszcze chwilę po prostu zamiast gasić silnika, to jeszcze chwilę ten silnik pracował. To jest kwestia pokrywy. Ją sobie tu odłożę na bok. No i co? Kolejna kwestia, gaźnik. Gaźnik <laughs> na pierwszy rzut oka standardowe G20 dałoby się gdzieś to tam uratować. No ale jak się przyjrzymy, no to tutaj ktoś wyłamał kawałek, także tak to wygląda. Także gaźnik też tak naprawdę jest śmietnik, bo jedyne co z tego uratujemy, no to tą komorę paliwa z boku. Przepustnica pewnie też już jest wyrobiona i w zasadzie no gaźnik jest śmietnik, nie? Także gaźnik też tutaj jest do wymiany. No i tutaj kwestia tego, jeśli chodzi o zapłon, to tutaj nie będę poruszał tematu, bo wiem, że teraz większość montuje CDI, no ale zapłon, jak dam radę go sobie wyciągnąć, sekundka. O. Zapłon wygląda dosyć standardowo, nikt tutaj za dużo nie rzeźbił, już pomijając to, że tu jest coś lutowane, pewnie było i zaizolowane, ale to sobie poprawię, nałożę termokurczkę i zapłon powinien być ok. Także to by było. Pokrywa tutaj zapłonu jest ok. Jedna z niewielu rzeczy w tym silniku. No i tutaj co? Tu mamy właśnie... A, tutaj jest ta tulejka z tej pokrywy bocznej, która była gdzieś tam wciśnięta. To na pewno nie jest fabryczne rozwiązanie. No i wałek tutaj okopnika mamy obrobiony, także wałek sam w sobie jest do wymiany. Sprężyna pewnie też, bo zawsze ją wymieniam, żeby tam gdzieś w przyszłości nie pękła. Półksiężyc też jest tutaj dziabnięty, ale jako tako, jeśli ktoś nie chciałby wydawać za dużo kasy, to ten półksiężyc mógłby zostać, chociaż w przypadku tego silnika to nie wiem, czy jest to możliwe, żeby dużo kasy nie wydawać. No i jest tutaj wałek zmiany biegów, który nie wyszła mi sama dźwignia, tylko wyszedł mi ze środka silnika po prostu. Ktoś złożył to bez zabezpieczenia tutaj z drugiej strony. Tu jeszcze powinna być generalnie podkładka ale no, mówię, kwestia Jeśli chodzi o to, to wydaje mi się, że jest to ok, jest to do uratowania wałek. Albo się kupi nowy, no na pewno trzeba kupić nowy, bo tu widzę po frezach, że strach to będzie na tym składać, nie? Także tak to wygląda. No i w zasadzie tu się chyba kończy temat tego silnika. No ale tak to wygląda. No, przyjeżdża taki silnik do WS-ki i jeśli on był przez tam, nie wiem, ostatnie 50 lat eksploatowany, przeszedł w tym czasie, nie wiem, jakieś tam 15 remontów w szopie przy użyciu młotka i przecinaka, no to niestety, no, często jest tak, że trzeba zdecydować, czy w ogóle chce się ratować ten silnik, nie? No bo w tym wypadku, no to myślę, że z jakąś tam robocizną, z tym wszystkim, ze wszystkimi częściami, wiadomo, łożyska jakieś nowe, jakieś tam pierdoły typu tarcze sprzęgłowe, jakieś przekładki, łańcuszek sprzęgłowy, tłok, śruby jakieś tam na imbus, bo to wiadomo, ja jakoś nie preferuję składania na płasko, na płaskie śruby. Także koszt takiego remontu wychodzi pewnie w granicach 3000. Myślę, że śmiało jest nawet do przekroczenia, jeśli chce się to zrobić dobrze, z jakimś tam wizualnym efektem typu jakieś tam szkiełkowanie, malowanie cylindra i takie rzeczy. No w tym wypadku wątpię, że klient będzie chciał i zwracał uwagę na jakieś kwestie wizualne, bo są rzeczy, których nie da się uratować. Dodatkowo, no, jeśli chodzi o kartery, no to tutaj te bieżnie łożysk i bieżnie łożysk, no i tutaj części są połamywane, jakieś tam drutowane, szlifowane i w ogóle, także wydaje mi się, że tutaj <laughs> kwestie wizualne sobie odpuścimy i skupimy się na tym, żeby ten silnik w ogóle jako tako, no żeby on po prostu mechanicznie był w 100% sprawny, a kwestie wizualne to raczej nie przy tym silniku. Chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat, także dlatego to wszystko tyle kosztuje. Wiadomo, są silniki lepsze, są silniki gorsze. No to jest chyba najgorszy, jaki mi się trafił do tej pory. No, są też silniki ładne, trafiają się ładne. Tutaj przykładem jest na przykład moje silniki od moich WS-ek akurat trafiły się naprawdę tutaj fajne. Nic nie jest połamywane, jedyne co to sobie właśnie tutaj wyosiowałem skrzynię biegów, jakiś tam szlif, regeneracja wału. Standardowy temat i około myślę półtora, Nie, tutaj doszło CDI, więc tutaj jest temat jakichś 2000 zł i taki silnik mamy gotowy. No i to samo będzie tutaj w B1 zrobione, ale jakby cała reszta jest ładna. Także to wszystko będzie gdzieś tam na dniach sobie pewnie będę składał silnik do B1. No i tak to wygląda, nie? Także jeśli ktoś tam się dziwi, czemu te remonty są takie drogie, no to też jest kupa, kupa roboty, bo wiadomo, no to trzeba wszystko wymyć. Ja preferuję właśnie mycie po rozłożeniu silnika, wybijam sobie łożyska na ciepło i dopiero później wrzucam sobie to na myjkę i wszystko myję. No ale mówię, kwestia też kilku godzin trzeba poświęcić, żeby to wszystko porobić. Jakaś tam kwestia wysyłek, bo mówię, regeneracji wału na przykład ja nie robię, jakichś tam szlifów cylindrów, to wszystko trzeba gdzieś tam pozawozić, ewentualnie powysyłać. Także tak to wygląda. No i macie odpowiedź, czemu to wszystko tyle kosztuje. Także to by było na tyle. Dzięki, siemano.